Cześć! Pozwólcie, że kogoś Wam dzisiaj przedstawię. To jest Stefan. Stefan jest chmurą burzową. Stefana generalnie można lubić, Stefana można nie lubić. Ja Stefana akurat lubię, ale moje urządzenia elektroniczne wprost go nienawidzą, a szczególnie już te, które mają anteny. Stefan, gdy jest zły, ciska piorunami, które mogą poczynić znaczne szkody w elektronice, nie mówiąc już o zdrowiu i życiu ludzi. Co więc możemy zrobić? No, gdy Stefan postanowi przyjść, to tak naprawdę nic nie możemy zrobić. Nasza obecna technologia nie pozwala ym, zatrzymać chmur burzowych, przynajmniej ta nieoficjalna. Ym, także jedyne, co można zrobić, to spróbować gdzieś się schronić, powyłączać urządzenia elektroniczne, ym, poodłączać anteny, no i przeczekać. No ale fajnie byłoby wiedzieć, kiedy taki Stefan zamierza do nas przyjść. Ym, więc jak tu wykryć obecność Stefana, albo wykryć przynajmniej jego zamiar, albo zobaczyć, że już nadchodzi. No, generalnie w sumie są chyba tylko trzy sposoby. No, po pierwsze możemy obserwować. Możemy wypatrzeć Stefana, widać, że nadciąga. Jeżeli niebo robi się granatowe, yy, zaczyna błyskać się, no to wiadomo, że pewnie niedługo będzie burza. Można też Stefana spróbować usłyszeć. Piorunom towarzyszy grzmot, jak wiadomo. I po grzmocie można poznać, że Stefan nadciąga. Natomiast obie te metody są zawodne, szczególnie jeżeli mieszkamy w bloku. Wtedy tak naprawdę nie widać, że nadciąga burza i może nas zaskoczyć nawet tuż po wyjściu na zewnątrz. Co więc możemy w tym przypadku zrobić? No, w obserwowaniu nasza elektronika nie jest jeszcze za dobra. Jeszcze nie jesteśmy w tym elektronicznie dobrzy. Słuchanie już wychodzi lepiej, natomiast w zgiełku życia codziennego, w miejskim zgiełku, naprawdę bardzo ciężko odróżnić chociażby taki grzmot od przejeżdżającej ciężarówki wiozącej kontener ze złomem. Natomiast jest jeszcze trzeci sposób. Stefan emituje fale radiowe. Jeżeli jesteście użytkownikami albo byliście użytkownikami radia pracującego na falach długich, to nadciągająca burza powodowała charakterystyczne trzaski. A to dlatego, że taki piorun jest tak naprawdę taką wielką anteną, która powoduje zakłócenie.
Przepływający prąd elektryczny, zmienny prąd elektryczny. Piorun jest prądem elektrycznym, tylko w takiej naprawdę wielkiej skali. Przepływający prąd powoduje powstanie fali elektromagnetycznej, która roznosi się na wszystkie strony od tego miejsca, no i można ją wykryć za pomocą anten. A w wykrywaniu fal radiowych jesteśmy już dobrzy. Więc co potrzebujemy, żeby takiego Stefana wykryć? Ano, potrzebujemy oczywiście radio. Potrzebujemy też jakąś antenę. Potrzebujemy jakiś komputer z ekranem. No i potrzebujemy źródło zasilania. I dobrze by było, gdyby to wszystko było w mniejszej skali. Mówiąc o mniejszej skali, mam na myśli naprawdę małą skalę. Zobaczcie na to. To jest układ, który zrobiłem już jakiś czas temu. Będzie to już chyba z paręnaście lat. Ten układ zaprojektowałem całkiem sam od początku. Dobrałem wszystkie elementy, sam wykonałem płytkę, wytrawiłem ją i sam wszystko zlutowałem. Również sam oprogramowałem ten cały układ. To urządzenie tutaj zawierało zasilacz, mikroprocesor. Ten mikrokontroler miał dwa kilobajty pamięci. Owego czasu to było bardzo dużo. Dołożyłem tu również wyświetlacz, po prostu wyświetlacz LEDowy, dwucyfrowy, no i przekaźnik. Ta płytka była termostatem sterującym grzałką w bojlerze. Umożliwiała odczyt temperatury z dwóch czujników cyfrowych, ustawienie temperatury załączenia, ustawienie temperatury wyłączenia, zaprogramowanie właśnie tych temperatur w pamięci wewnętrznej oraz odczyt temperatury z obu, z obu czujników. Tak jak mówię, to program obsługujący to wszystko miał dwa kilobajty pamięci, praktycznie tam tysiąc dziewięćset bajtów z groszami, no ale w porównaniu z obecnymi programami do komputerów było to naprawdę mało. Zobaczcie, jak można teraz organizować takie układy.
Zobaczcie na to, na ten mały układ. Ta płytka jest praktycznie tym samym, tylko że lepszym. Tutaj twórca tego układu w jednym układzie zmieścił mm, cały obwód zasilający ze stabilizatorem. To coś może być zasilane zarówno z portu micro U S B, jak i tutaj z podłączonych, y, przylutowanych pinów. To może być zasilane napięciem nawet trzydzieści woltów. Znajduje się tu również serce tego układu, czyli ten mikrokontroler. Jest to bodajże Attiny osiemnaście. Tak, Attiny osiemnaście. Nie, Attiny osiemdziesiąt pięć, przepraszam. Ten układ ma już sześć kilobajtów pamięci, jeden kilobajt pamięci flash i chyba też jeden kilobajt pamięci RAM i umożliwia wyprowadzenie tutaj na zewnątrz tymi pinami najpopularniejszych protokołów do komunikacji między takimi modułami, czyli jest to i dwa C albo S P I. I to urządzenie będzie podstawą mojego układu wykrywającego burzę. Będzie to właśnie główny komputer, który będzie całością zarządzał. Oczywiście do tego potrzebny będzie jakiś wyświetlacz. Również jest to miniaturowy wyświetlacz. Jest to wyświetlacz O L E D-owy, dwukolorowy, komunikujący się poprzez szynę i dwa C. Tutaj można tymi pinami podłączyć zarówno sygnał, jak i zasilanie. Całość jest kompatybilna z tym modułem, więc można to po prostu bezpośrednio zlutować i, no i będzie działać. Oczywiście do tego potrzebne będą jakieś, jakieś przyciski sterujące. Przydadzą się więc te takt switche, tak to się chyba profesjonalnie nazywa. Te są o takich przedłużonych główkach, dzięki temu będą wystawać troszeczkę z obudowy. No i oczywiście jedna z ważniejszych rzeczy to ten moduł. Na tej płytce jest tutaj chyba jedyny znany mi mikrokontroler, który potrafi wykrywać wyładowania, yy, wyładowania atmosferyczne. Zobaczcie, tutaj obok niego znajdują się elementy pasywne, znajduje się również antena. Także cały ten scalony układ również komunikuje się z mikroprocesorem po takiej samej szynie i dwa C, więc spokojnie można to podłączyć bezpośrednio. Wszystkie te napięcia są ze sobą zgodne. Natomiast to jest naprawdę takie małe elektroniczne dzieło sztuki, gdyż ten układ elektroniczny potrafi tą antenę sam sobie skalibrować, sam potrafi odróżnić Prawdopodobieństwo, że gdzieś tam wystąpiła burza, odróżnić od zakłóceń. Potrafi odróżnić, odróżnić zakłócenia, jakieś takie zakłócenia tła, przez które nie może pracować, oraz potrafi wykryć wyładowanie. Co więcej, potrafi określić odległość do tego wyładowania atmosferycznego nawet do czterdziestu kilometrów. I wszystko potrafi to zrobić za pomocą tej tutaj małej wbudowanej anteny. Także te dwa układy będą połączone z tym wyświetlaczem. Oczywiście do tego przydałaby się jakaś sygnalizacja dźwiękowa. Wykorzystam więc gotowy moduł brzęczyka. Jest to brzęczyk pasywny, który umożliwia wygenerowanie różnych tonów tego brzęczenia. Ma tylko trzy piny sterujące. Również jest zgodny napięciowo z tym mikroprocesorem na tej płytce. Także wszystko razem może być ze sobą złączone. Do tego wykorzystam również baterię, żeby układ mógł być mobilny. Jeszcze nie wiem, czy będzie to taka bateria, czy będzie trochę mniejsza. Prawdopodobnie wykorzystam baterię ze swojego smartwatcha, który ostatnio mi się zepsuł i tak yy, przestał w ogóle działać i reagować na komendy. Natomiast bateria w nim jest jeszcze dobra i zastanawiam się właśnie, czy jej nie wykorzystać. Oczywiście mając baterię, potrzebny będzie jakiś kontroler ładowania. Również jest to realizowane za pomocą gotowych modułów. Ten moduł zawiera w sobie również złącze mikro, mikro U S B. Umożliwia podłączenie tutaj baterii. Również umożliwia podłączenie podzłącza out urządzenia zasilanego, czyli w tym przypadku będzie to cały zestaw tych tutaj urządzeń. Dzięki temu podłączeniu jest możliwość taka, że w momencie, gdy bateria się wyładuje, ta płytka po prostu odłączy zasilanie, chroniąc baterię. Więc nie trzeba łączyć bezpośrednio baterii z całym układem tutaj zasilających. Również umożliwia zasilanie całości podczas ładowania, więc jest to dosyć przyjemne, przyjemne w użyciu urządzenie i wykorzystywałem już raz ten moduł i naprawdę robi robotę, jest bardzo prosty do zastosowania. Jest tutaj też regulacja prądu ładowania. Domyślnie to ładuje prądem jeden amper, natomiast jeżeli zastosuję małą baterię, to podejrzewam, że ten prąd będzie za duży. Można to zmniejszyć, zmieniając ten tutaj mały rezystor oznaczony jako R trzy. W nocie katalogowej tego układu scalonego jest opisane, jakie wartości nadać, więc prawdopodobnie będę starał się zmniejszyć to napięcie. Ten moduł ma tutaj też dwie diody wskazujące stan ładowania. Świeci się wtedy czerwona dioda, a jeśli urządzenie jest naładowane, to świeci się niebieska. Jeśli w tym urządzeniu, w tym komputerze nie zapełnię całej pamięci i wystarczy, no to będę myślał nad podłączeniem tego tutaj mini układu. Ten układ jest również scalonym czujnikiem. Tym razem służy do mierzenia wartości ciśnienia, wilgotności i temperatury. Wszystko w jednym. Również jest to układ cyfrowy, również jest to zgodny z i dwa C magistralą, także można spokojnie podłączyć to wszystko ze sobą. Jest bardzo malutki, więc nie zajmie mi dodatkowej przestrzeni. Tylko tak jak mówię, jak starczy mi jeszcze pamięci na program, to również dołożę obsługę, ale to nie jest obowiązkowe. Najważniejsze jest wykorzystanie tego tutaj układu pionierskiego w sumie, ponieważ nie jest to jeszcze taki bardzo popularny układ w wielu urządzeniach. Także będę tutaj musiał troszkę poszukać informacji, jak go użyć, ale z tego, co już wstępnie czytałem, te jego możliwości i ta jakość wykrywania wyładowań jest naprawdę, naprawdę bardzo dobra. Także wszystkie te urządzenia trzeba po prostu zebrać, <laughs> zebrać do kupy, znaleźć jakąś obudowę i wszystko to jakoś podłączyć razem z zasilaniem. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak e, będzie mi z tym szło, jakie będę miał dalej e, rezultaty, to zapraszam do śledzenia moich postępów e, na kanale, więc zapraszam do subskrypcji, włączenia powiadomień, no i do oczekiwania na następne odcinki tego projektu. A tymczasem dzięki za oglądanie, no i do następnego filmu. Cześć!